Co ma wspólnego motoryzacja z samorządem? Wydawałoby się, że to nie jest takie porównanie i taka analogia wprost, no oprócz tych czasami dolegliwości motoryzacyjnych związanych z wykorzystywaniem samochodów służbowych do celów prywatnych, czy jakichś tam niejasności związanych z zakupem samochodów dla samorządu czy jednostek samorządowych, ale mi nasunęła się taka prosta analogia i takie proste porównanie motoryzacyjne w kontekście zapowiadanych i wdrażanych w chwili obecnej podwyżek dla samorządowców, a marek samochodów. I tak, szanowni Państwo, żeby użyć takiej prostej analogii, takiej, która jest chyba taka, będzie bardzo plastyczna i taka bardzo zrozumiała, jeżeli chodzi o porównanie, to na przykład uważam, że mamy trabanty, a płacimy raty leasingowe, jak gdybyśmy mieli mercedesy. Bo tak mniej więcej to wygląda, jeżeli się oceni niektóre jednostki osobowe, które funkcjonują w samorządzie na określonych stanowiskach i wynagrodzenia, które są im przyporządkowane. Dlaczego mówię o tym Trabancie i dlaczego mówię o tym Mercedesie? Dlaczego, że to są tak z pozoru takie dwie skrajne marki, jeżeli chodzi o kwestie związane z komfortem, statusem i tak dalej, i tak dalej. Z jednej strony mamy bardzo prosty silnik, dwusubowy, dwucylindrowy bodajże, chłodzony powietrzem, o niewielkiej pojemności, bo tam chyba było niespełna jeden litr, niewielka, niewielka moc, bo tam dwadzieścia kilka koni mechanicznych, ale co było zaletą tego silnika? Że przede wszystkim był bardzo prosty, co powodowało to, że on był bardzo prosty, w, jeżeli chodzi o utrzymanie techniczne, czytaj naprawy. Mówiło się swego czasu, że tam do naprawy Trabanta to wystarczy tam bodajże młotek, jakiś śrubokręt. Także nieskomplikowany, prosty w obsłudze, niewielka pojemność techniczna, niewielkie osiągi, no wypisz, wymaluj, można tutaj przyporządkować jakieś nazwiska. Co jeszcze było zaletą? Karoseria. Karoseria wykonana z duroplastu, która była tak naprawdę odporna na zmieniające się warunki atmosferyczne, więc tutaj żadne jakieś tam anomalia pogodowe, czy czytaj w samorządzie anomalia polityczne nie mają absolutnie żadnego wpływu na tą karoserię, dlatego że ona jest na to odporna całkowicie. W związku z tym z jednej strony mamy takie trabanty, no ale one nas kosztują tak, jakbyśmy płacili naprawdę za świetnej klasy samochody, czytaj na przykład samochody z silnikiem V osiem, z danymi technicznymi, parametrami technicznymi, które naprawdę dla znawców motoryzacji są takimi, takim must have i takim marzeniem. No niestety, mamy to, co mamy, ale takie proste w obsłudze i nieskomplikowane y, samochody, ich zaletą jest to, czytaj analogia samorządowcy, jest to, że przede wszystkim nie mają jakichś dużych oczekiwań, no bo wiadomo, że oczekiwania, że, że wymagania własne i możliwości własne są takie, a nie inne, w związku z tym one pozwalają funkcjonować w swoim otoczeniu jednostkom podobnym albo też pozwalają funkcjonować jednostkom takim, które bazują na tym, że jednostka nadrzędna nie ma absolutnie wiedzy na temat tego, co robią, co robią jednostki podrzędne, więc mają całkowitą dowolność w tym, co wyczyniają.
No i co jeszcze? No, taka odporność na zmieniające się realia polityczne pozwala to na to, że no w zasadzie każdy mariaż polityczny jest możliwy, bo tutaj absolutnie nie ma to żadnego wpływu na to, jak ten dany pojazd mechaniczny będzie funkcjonował, bo jest odporny całkowicie na zmieniające się realia polityczne, pogodowe. No i mamy takie trabanty samorządowe, ale jeżeli popatrzymy na ich wynagrodzenia, no to niestety, szanowni państwo, kosztują nas miesięcznie jak raty leasingowe naprawdę świetnych technicznie, markowo samochodów. Tak to wygląda. Wiecie, ja się jeszcze zastanawiam nad jednym. Dlaczego na przykład przy ustalaniu wynagrodzenia dla samorządowców nie bierze się pod uwagę tego, że w większości przypadków maksymalne wynagrodzenie ustala się osobom, które generują rekordowe zadłużenie, generują rekordowe deficyty, realizują inwestycje, które generują ogromne obciążenia związane z później bieżącym utrzymaniem inwestycji X czy Y. O tym się nie mówi, na to się w ogóle nie zwraca uwagi. A czy tak w podmiocie prywatnym byłby oceniany jakiś menadżer? Że za to, że zadłuża, że wpędza w koszty, deficyty i tak dalej, i tak dalej, firmę byłby super ekstra wynagradzany? Nie wydaje mi się. No ale tak to wygląda i dlatego też takie moje, takie moje porównanie motoryzacyjne dotyczące samorządu, czytaj, mamy trabanty, płacimy raty leasingowe jak za Mercedesa, no ale wiecie, kraj, kraj pochodzenia obu marek jest, jest podobny, więc to jest ta część wspólna. Także tak to wygląda i zwracam uwagę na te analogie motoryzacyjne, żebyście też Państwo się zastanowili, na przykład jak to wygląda w Waszych samorządach. Jakie samochody macie, a za jakie płacicie te samorządowe raty leasingowe, bo tak to trzeba nazwać. Przyjrzeć się, jakie osiągi techniczne i jakie, jakie walory techniczne mają te pojazdy, które mamy, które wybraliśmy, które zostały wybrane, a za co płacimy. I czasami to zderzenie naprawdę tego, co mamy, a tego, co utrzymujemy, to jest, to są dwa, dwie różne rzeczywistości. Zachęcam do takiej analizy i do takiego porównania. Motoryzacyjny samorząd. Trabant i Mercedes.